Dzień dobry, Artur Szymczak, dyrektor zarządzający Kuhn Maszyny Rolnicze. Znajdujemy się na stoisku firmy Kuhn na Agritechnice 2019. Mam przyjemność prezentować dla Państwa nowości. Jedną z nich jest ta właśnie maszyna, która prezentowana jest za mną. Jest to prasa VB 7190, której konstrukcja pozwala na zagęszczenie materiałów słomy do gęstości 140 kg na metrze sześciennym. Jest to prasa, która jest w stanie najbardziej zagęścić materiał na rynku. Innymi nowościami, które chcemy zaciekawić naszych klientów, są na przykład brony talerzowe, gdzie jeszcze do tej pory maksymalną szerokością roboczą mogliśmy się pochwalić na poziomie 7,5 metra. Dzisiaj prezentujemy maszynę 12-metrową o dużej szerokości roboczej, o dużej wydajności, maszynie, która ma specjalny układ zawieszenia, jak również układ utrzymywania bocznych części uprawowych poprzez wykorzystanie siłowników hydraulicznych, tak aby końcówki talerzy nie podskakiwały. Inną nowością, którą prezentujemy tutaj na AgroShow, jest pług Varimaster L, który został wyposażony w pierścieniowy wał dogniatający, który odwraca się razem z pługiem podczas nawrotu. Jest to w pełni zautomatyzowany proces. Z drugiej strony spełniamy oczekiwania klientów, którzy mają pola daleko oddalone od gospodarstwa i chcą również w komfortowych warunkach transportować wał razem z pługiem i spełnić to ważne oczekiwanie, jakim jest zagęszczenie ziemi zaraz po orce czy w trakcie orki. Innym elementem, którym chcielibyśmy zainteresować również naszych klientów, są specjalne czujniki montowane na rozdrabniaczach różnych rozdrabniaczach, które rozdrabniają resztki pożniwne bądź też rośliny, które zabezpieczają maszynę przed uszkodzeniem. Przykładowo możemy najechać na kamień i uszkodzić nóż bądź też bijak, który spowoduje wibrację maszyny, czasami albo często nawet niewyczuwalne dla kierowcy. Ten czujnik potrafi identyfikować temperaturę pracy przekładni. W bardzo trudnych warunkach te temperatury nie powinny przekroczyć skrajnych wartości, tak żeby żywotność tej maszyny była jak największa. Więc elektronika wspomaga pracę z maszyną i ogranicza koszty, czy redukuje koszty zbędnych uszkodzeń łożysk, kiedy ten bijak nożowy w rozdrabniaczu się uszkodzi. Można by było wiele mówić o nowościach. Mamy sporo na Agritechnice do zobaczenia na stoisku Kuhn, również w kwestii elektroniki, ale już dzisiaj chciałbym Państwa zaprosić na stoisko firmy Kuhn na Polagrze Premiery 2020. Do zobaczenia.